Podaj.
Sklanowałem banany.
Dobra, ja dodaję konto! Dodaję konto Google.
Moi drodzy, możecie sobie popływać bananem.
Napiszę sobie siema.
Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak zaraz dogonimy tych ludzi, którzy tam już się bawią na tym bananie. Dawaj gąsko. Zobaczcie, jak się zapakowała.
Dobra, ja już idę.
No nie, no świetnie to wygląda. To jest, moi drodzy, banan, który nieraz możemy spotkać nad jakimiś e, akwenami wodnymi, nad jakimiś zalewami, jeziorami, czy też morzami, gdzieś na wakacjach, gdzie właśnie ludzie się bawią i sobie jeżdżą tak na tych bananach.
Co? <laughs>
Nie wiem, po co stworzył to G T A, ale w każdym razie jest. Staram się tak wymierzyć, żeby od razu w nich trafić i nie zatrzymać po prostu. O kurde, dwóch gości za...
Fajny masz telefon.
Kreacja bananowa.
Z Huawei?
Wow, minęliśmy się niestety.
Tak?
Ty, a tu ludzie są w ogóle w wodzie. Tego dawno w G T A nie widziałem.
Aha.
Ludzi w wodzie.
O kurde, ja nie mam e-maila.
Jest, spadli wszyscy. Dobra, także co ta gąska robi?
Ja mam maila, mogę ci podać mój.
Ona tak się śmieszy i przekręca do przodu.
No dobra.
Jak w ogóle widać z pierwszej osoby.
Nie. Napisałem do kalucha.
Świetny widok. Świetny widok z pierwszej osoby, naprawdę modyfikacja godna.
O nie! Po prostu mózg rozwaliło! Napisałeś do kalucha.
Ale jak już jesteśmy w tematyce bananowej, to
Mózg ci rozwaliło. Hmm. Dodam tu chyba cenzurę. Dobra, nieważne.